Czas na bajkę. Zielona szkoła. Maja kontra Zosia. Autobus jeszcze nawet nie ruszył, a już było wiadomo, że będzie gorąco. To moje miejsce, powiedziała Zosia, stając nad siedzeniem przy oknie. Naprawdę? Masz tu rezerwację? Maja odpowiedziała z przekrzywioną głową i usiadła, zanim Zosia zdążyła sięgnąć po plecak. Zosia zmrużyła oczy. Maja spojrzała przez okno, jak gdyby nigdy nic. Wiesz, nie każdy musi potrzebować okna, żeby się dowartościować, rzuciła cicho Zosia. A nie każdy musi znać wszystkie stolice Europy, żeby mieć znajomych, odparła Maja bez mrugnięcia okiem. W tle pani Barbara, wychowawczyni klasy piątej A, ziewnęła i powiedziała do kierowcy. Ruszamy. I niech nas siły wyższe prowadzą. Po przyjeździe dzieci rzuciły się do pokoi. W pokoju numer cztery los postanowił zrobić psikusa. Zosia i Maja trafiły razem. Wraz z nimi Aniela i Hania, które od razu wyczuły napięcie. Ja śpię przy oknie, oznajmiła Zosia, zanim weszły do środka. O nie, to ja dziś wybrałam parzystą kartkę przy losowaniu. Maja rzuciła plecak na łóżko i uśmiechnęła się z satysfakcją. Hania i Aniela spojrzały po sobie. Może my weźmiemy piętrowe, co? Zaproponowała Aniela, żeby załagodzić sytuację. Ale Zosia i Maja już przerzucały się argumentami. Ja źle sypiam przy drzwiach. A ja się boję pająków w kątach. No proszę cię, pająki, serio? Przynajmniej nie mam problemu z tym, że ktoś mnie ciągle poprawia. Dobra, to może... Rzut monetą? Rzuciły. Moneta spadła i poturlała się pod szafę. Super, mruknęła Maja. Los sam nie chce tego rozstrzygać. Może chociaż wy zdecydujecie, która ma więcej cierpliwości, zasugerowała Hania, siadając na dolnym łóżku piętrowym. To bym wygrała, powiedziała Zosia. Ta, chyba w quizie o gramatyce, parsknęła Maja. W końcu Zosia zrezygnowała, ale nie bez komentarza. W porządku, śpij sobie przy oknie, ale jak złapiesz katar, nie licz na moje chusteczki. Maja uśmiechnęła się słodko. Spokojnie, mam zapas. Nie jestem przecież nieprzygotowana, jak niektórzy myślą. Aniela po cichu wyjęła słuchawki. Hania już żałowała, że nie trafiły do pokoju z Jagodą i Nelą, które spały jak kamień. Zapowiadała się burzliwa noc.
Wieczorem w łazience doszło do kolejnego spięcia. Maja wylała przypadkiem wodę na podłogę. Uważaj! Mam teraz mokre kapcie przez ciebie! Syknęła Zosia, cofając się o krok. A nie możesz po prostu wysuszyć ich suszarką, tylko musisz narzekać jak babcia? Maja spojrzała na nią znad szczoteczki. Zosia trzepnęła drzwiami, wychodząc z łazienki. Maja przewróciła oczami i wróciła do mycia zębów. W pokoju Zosia z furią zdjęła kapcie i zaczęła je trzepać o ręcznik. Jeszcze trochę i będę spać boso, mruknęła. Maja weszła chwilę później, jak gdyby nigdy nic. Mam nadzieję, że nie zalałam ci planu dnia. Serio, musisz być taka ironiczna przez cały czas? Burknęła Zosia. Nie, ale to łatwiejsze niż przepraszanie. Może czasem warto spróbować. Odparła Zosia, odwracając się do ściany. Zapadła cisza. Tylko krople z kranu gdzieś za ścianą stukały jak zegar. Po minucie Maja sięgnęła po ręcznik, pochyliła się i bez słowa zaczęła wycierać podłogę. Zosia ukradkiem zerknęła. Dziękuję, powiedziała cicho, wciąż lekko nadąsana. Nie ma sprawy. I tak nie chce mi się słuchać kolejnej litanii. Zosia westchnęła. Ty zawsze musisz mieć ostatnie słowo. Tylko jeśli ty nie zdążysz wcześniej, rzuciła Maja tym razem z uśmiechem. Aniela spojrzała znad książki i szepnęła do Hani. Myślisz, że doczekamy tu końca świata czy pojednania? Hania uśmiechnęła się. To pierwsze chyba przyjdzie szybciej. Następnego dnia odbyła się gra terenowa. Dzieci zostały podzielone na grupy i miały za zadanie odnaleźć ukryte punkty w lesie, rozwiązując przy tym różne zagadki. Oczywiście, Maja i Zosia trafiły do jednej drużyny. Los najwyraźniej nie miał litości. Trzeba iść tą drogą, powiedziała Zosia, pokazując palcem na mapie. Zobacz, ten symbol oznacza mostek. Przecież to znak na ambonę myśliwską, odparła Maja. Przewodnik mówił, że trzeba skręcić przy kamieniu. Ale oczywiście ty wiesz lepiej, bo przeczytałaś instrukcję trzy razy. Przynajmniej wiem, gdzie jesteśmy. Ty działasz na zasadzie a może się uda, a ty na zasadzie wszystko pod linijkę. Rzuciła Maja i ruszyła w przeciwną stronę. Reszta grupy, Franek, Jagoda i Tymek, spojrzeli po sobie bezradnie. Może się rozdzielmy? Zaproponował Tymek pół żartem. Albo po prostu zdecydujmy demokratycznie, mruknęła Jagoda. Ale najpierw niech przestaną się gryźć.
Zosia zatrzymała się i spojrzała przez ramię. Skoro tak bardzo chcesz prowadzić, to proszę bardzo, królowo chaosu. Dziękuję, pani generałko, odpowiedziała Maja z teatralnym ukłonem. Po trzydziestu minutach błądzenia wśród paproci i kłótni o kierunki, grupa dotarła do punktu kontrolnego, jako ostatnia. Brawo, gdyby to była gra o największą ilość strat czasowych, wygrałybyśmy bezapelacyjnie, powiedziała Zosia, opierając ręce na biodrach. Przynajmniej było zabawnie, odpowiedziała Maja, podnosząc z ziemi upuszczony notes. Franek chrząknął. Wiecie co? Mamy zadanie drużynowe, to nie konkurs. Kto ma rację? Przez chwilę zapadła cisza, taka, co w lesie brzmi głośniej niż hałas. Nawet Maja i Zosia spojrzały na siebie mniej wojowniczo. Dobra, mruknęła Zosia. Od teraz podejmujemy decyzję razem. I może mniej krzyczymy, dodała Maja z lekkim uśmiechem. Nie było to pojednanie, ale coś się przesunęło, na milimetr. Ale jednak. Czwartego dnia grupa wybrała się na leśną polanę, gdzie rozstawiono stoliki do wielkiego quizu przyrodniczego. Pani Barbara rozłożyła planszę z pytaniami, a dzieci podzielono na dwuosobowe zespoły. Zgadnijcie, kto razem, powiedziała z lekkim uśmiechem. Zosia i Maja. O nie, westchnęła Maja teatralnie. Świetnie, skomentowała Zosia. Nie dość, że muszę współpracować, to jeszcze z kimś, kto woli zgadywać, niż się przygotować. A ty wolisz mówić zamiast słuchać, odparła Maja. Stoliki ustawiono na trawie. Wiatr lekko poruszał kartkami z odpowiedziami. Dzieci siedziały na pniach lub kocach, a pani Barbara zapowiadała kolejne pytania przez megafon. Pierwsze pytanie. Ile metrów głębokości ma najstarszy szyb w kopalni soli w Wieliczce? Zosia uniosła kartkę z odpowiedzią B. Maja też. Punkt dla nich. Drugie pytanie. Który ptak gniazduje w dziuplach starych drzew? Maja wystartowała błyskawicznie. Zosia zmrużyła oczy, ale odpowiedź była trafna. Znowu punkt. Z biegiem rund atmosfera stawała się coraz bardziej napięta. Dziewczyny rzucały sobie ukradkowe spojrzenia. Raz nawet Zosia poprawiła kartkę Mai, która trzymała ją odwrotnie. Franek, obserwując z boku, szturchnął Jagodę. One chyba zaczynają współpracować? Albo próbują się nie zabić na oczach nauczycielki, mruknęła Jagoda. Ostatnie pytanie było zaskakująco trudne. Obie przez chwilę się wahały. D, szepnęła Maja. Zgadzam się, odpowiedziała Zosia. Punkt. I zwycięstwo dla ich drużyny.
Pani Barbara podeszła do nich z dyplomami. Świetna robota. Widocznie razem tworzycie niezły zespół, mimo że burzliwy. Zosia spojrzała na Maję zaskoczona. Przyznaję, powiedziała cicho. Jesteś dobra. Ty też, choć wkurzająco dokładna. Mruknęła Maja. Idąc z powrotem na ścieżkę prowadzącą do ośrodka, szły obok siebie. Po raz pierwszy bez sporu. Myślisz, że dzieciom się podobało? Zapytała Maja. Jeśli nie umarli z nerwów, to tak, uśmiechnęła się Zosia. To był pierwszy raz, kiedy naprawdę zadziałały jako zespół. I nawet nie było źle. Piątego dnia przyszedł czas na całodniową wycieczkę do kopalni soli w Wieliczce. Już w autobusie Zosia była cicha, co nie umknęło uwadze Mai. Coś ty taka milcząca? Zapytała półżartem. Brakuje ci quizu? Po prostu nie przepadam za podziemiami, wymamrotała Zosia, patrząc przez okno. Maja wzruszyła ramionami, jeszcze nie podejrzewając, co się wydarzy. Na miejscu dzieci założyły kaski i słuchawki. Przewodnik rozpoczął opowieść o historii kopalni, a grupa ruszyła w dół schodami, krętymi, długimi, pachnącymi solą i wilgocią. Przewodnik zatrzymał się na chwilę przy kamiennej wnęce i powiedział z uśmiechem: Mówią, że w tych korytarzach czasem można spotkać ducha świętej Kingi, która według legendy wskazała miejsce, gdzie należy kopać sól. Gdyby nie ona, może tej kopalni by nie było. Dzieci spojrzały po sobie z mieszanką fascynacji i lekkiego niepokoju. Nawet Maja na chwilę przestała się wiercić. Z każdym kolejnym poziomem Zosia robiła się coraz bledsza. W końcu, kiedy światła przygasły, bo przewodnik chciał pokazać, jak wygląda absolutna ciemność, Zosia zatrzymała się nagle. Zosia? Zapytała cicho Maja, zauważając, że koleżanka nie idzie dalej. Zosia stała jak zamurowana. Oddychała szybko, miała szeroko otwarte oczy i zaciskała dłonie w pięści. Nie mogę, to za ciasne. Nie umiem oddychać. Maja bez namysłu podeszła do niej, zdjęła słuchawki i położyła rękę na ramieniu Zosi. Hej, jestem tu. Słyszysz mnie? Oddychaj ze mną. Wdech, wydech. Nie patrz w górę, tylko na mnie. Zosia spojrzała niepewnie w jej oczy. Nie dam rady. Dasz, bo nie jesteś sama. Z tyłu przewodnik zorientował się, że coś jest nie tak i zatrzymał grupę. Pani Barbara szybko podeszła. Wszystko w porządku? Zrobimy przerwę, powiedziała Maja. Tylko chwilę.
Po kilku minutach Zosia złapała równy oddech. Maja cały czas trzymała ją za rękę, mimo że zazwyczaj tego nie robiła. To nie był moment na zgryźliwości. Gdy ruszyły dalej, Zosia już nie trzymała się poręczy. Trzymała się blisko Mai. Po wyjściu z kopalni usiadły razem na ławce przy placu zabaw. Dzięki, powiedziała Zosia cicho. Myślałam, że się ośmieszę przed wszystkimi. Nie ośmieszyłaś się. Byłaś odważna. Ja bym się pewnie popłakała. Zosia spojrzała na Maję z zaskoczeniem. Serio? Jasne. Tylko jestem zbyt dumna, żeby się do tego przyznać. No, prawie. Obie wybuchły cichym śmiechem. Tym razem bez przekąsu. Szóstego dnia dzieci pakowały walizki, wciskały do plecaków ostatnie ubrania i pamiątki z wycieczek. W autobusie powrotnym Zosia i Maja same usiadły obok siebie. Nikt im nie kazał. Po prostu tak wyszło. Chcesz gumę? Zapytała Maja, wyciągając paczkę. Dzięki, uśmiechnęła się Zosia. Ale nie tą z mentolem. Zawsze kicham. Wiem, mruknęła Maja. Sprawdzałam. Pani Barbara spojrzała przez lusterko i uniosła brwi. Czy ja dobrze widzę? Maja i Zosia nie tylko się nie kłócą, ale współistnieją? Powiedziała zdziwiona. Nie przesadzajmy, rzuciła Maja z uśmiechem. Na wszelki wypadek niech pani nie mówi tego głośno. Mrugnęła okiem. W połowie drogi obie dziewczynki zasnęły, głowami opartymi o siebie. Nikt nie miał serca robić im zdjęcia, choć Hania bardzo chciała. Po przyjeździe do szkoły rodzice już czekali. Zosia chwyciła walizkę i odwróciła się do Mai. Do zobaczenia w poniedziałek. Jasne i dzięki za wszystko. Zosia uśmiechnęła się. Myślisz, że będą się z nas śmiać? Pewnie tak. Nie przywykli oglądać nas razem. Ale nie tak bardzo jak my z siebie same. I choć nie zostały od razu najlepszymi przyjaciółkami, coś się zmieniło. Zrozumiały, że nie trzeba się zgadzać na wszystko, by się nawzajem szanować. I że pod różnicami czasem kryje się więcej podobieństw niż się wydaje. Zielona szkoła się skończyła, ale lekcja została. Dziękuję, że nas słuchacie i subskrybujecie, to dodaje nam skrzydeł.